Świąteczny trap, mafia rap, tempo, drzewem trap, BPM Tonacja, dżemol Trochę mroczniej niż poprzednio Mody przewodni Mikołaj to boss, renifery to ekipa Prezenty to towar, a śnieg to wiadomo, cechu że... Mikołaj nie śpi Lista grzecznych? Mam ją w sejfie Elżam za nami jak boss, po premie worek pełen giftów. To mój świąteczny biznes, Rudolf w Ray-Banach Błyska nosem jak on gdziekolwiek lecę Robię klimat jak sezon Prezenty w pakach, taśma jak w banku, elfowie liczą sztuki, mają własny plan ruchu, na biegu nie cisza, tylko dzwonki brzęczą, kto był niegrzeczny Ten dziś drzwi nie otwiera Święta na bicie lecą dzwonki na trójce Karp wannie, dzieci robią laurki w chmurce ej, ej. Ej, ej. Niech leci ten waj po chacie bo dziś miło się świeci W sercu na neonie w chacie oh, oh. Zima na ulicy w kieszeni piernikowy plik To chciał się wymigać z kolendy znik grzeczni mają plusy, niegrzeczni grzeczni minus a Mikołaj zna twoje IP, nie ukryjesz się już na dachu parkuje sani jak rośniech, sypie konfetti proszę bez kontroli tak, ale najpierw spokój, bo w święta nikt nie robi ruchów bez moich kroków. See, see, see. Święta na bicie lecą dzwonki na trójce. Ei, Karp tańczy wanie dzieci robią laurki w chmurce. Niech leci ten baj po chacie, bo dziś miłość się świeci. W sercu na neonie w chacie do śnieg sypie. Jakasa z nieba, nie pytaj skąd to magia trzeba. Podjęmioł układ deal z Reniferem. Święta w rodzinie, ale styl jak z westernem. Ey, ey, ey. Święta na bicie niech grają do rana. U, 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 u. Ey, ey, ey. Niech każdy dziś czuje, że magia jest dana. Niech świeci ten blask w nas, bo święta to. Was. Który łączy nas nas Mikołaj odkłada mikrofon Rudolf zgasił światła Święta skończone Ale pamiętaj Grzeczny zawsze dostaje więcej lek hey.